Zmieniliśmy trochę scenerię. Jesteśmy teraz w garderobie Teatru Impresaryjnego tuż przed e, spektaklem Nerwica Natręctw. Moim Państwa gościem jest człowiek, mogę śmiało to powiedzieć, e, człowiek legenda aktorstwa, ponad sześćdziesiąt lat, e, na ekranach w teatrze, człowiek, e, który no, jest znany z wielu rzeczy, o których sobie będziemy mówić. E, jest mi bardzo przyjemnie powitać w programie pana Zdzisława Wardejna. Witam, panie Zdzisławie.
No to ja witam pana i tych ewentualnie, co oglądają dalej.
Tak jest. Myślę, że będzie ich sporo, ponieważ w ostatnim momencie się okazało, że będzie pan gościem. Tak, e, ja miałem taką myśl, ponieważ nie będę mówił, że z Kogla Mogla pana znam. Mam nadzieję, że tutaj zaskoczę.
No nie będzie. No tak, no.
Ponieważ moim takim ulubionym, e, od, taką rolą, którą pan gdzieś tam skradł moje serce jeszcze jako dziecka, to był Peter Nowotny w Ekstradycji.
A tak, no proszę, to nigdy nie wiadomo.
Wojciech Wójcik, Ekstradycja, słynny serial z lat dziewięćdziesiątych.
I to, to, że pan był dzieckiem wtedy, a to był jakiś taki pedofil.
Tak. Był, ale właśnie, nie wiem, czy, nie wiem czy dlatego, natomiast y, bardzo mi się podobała ta rola e, i ogólnie serial.
<laughs> To się dziecko się zakochało. To ciekawe. <laughs>
Bo ja jestem metrykalny e, szaf, jeżeli można tak nazwać, ale oglądam rzeczy, które były kiedyś e, i tych, które ja nie mam prawa pamiętać, a do nich bardzo chętnie wracam.
Tak, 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 tak. No tak. Tak. No tak. No. A, to, to wybaczone jest.
I to jest taka różnica, tak jest.
Tak.
Natomiast no, to była kawał, e, kawał roli u Wojciecha, świętej pamięci Wojciecha Wójcika w Ekstradycji.
Tak. Tak, tak. Tak jest, tak.
E, a proszę mi powiedzieć, zanim zaczniemy sobie właściwą rozmowę, e, jak jest właściwa, tylko e, tak na rozgrzewkę może na sam początek.
A teraz jest niewłaściwa, dobrze. <laughs> Dobrze, no proszę bardzo.
Proszę mi powiedzieć, e, w jaki sposób pan reaguje, jak słyszy pan za sobą docent Wolański? Czy to już te czasy panu...
Wie pan, to zależy od sytuacji.
Mhm.
To wie pan, jak jest miła sytuacja, to, to trudno. Tam akurat w szpitalu kogoś odwiedzałem, to było dobre. I tam jakaś pielęgniarka mnie rozpoznała i, i mówi, o, pan docent. I niedługo za chwilę przychodzi do mnie chory, panie docencie, bo ja mam taką sprawę. <laughs> I nagle w tym szpitalu oni wzięli mnie za jakiegoś docenta, lekarza, prawda? Trudno mi było się obronić, ale potem im wytłumaczyłem.
No tak, fenomen tego serialu trwa do dzisiaj przecież, bo jest bardzo często powtarzany.
No. Tak, tak, tak.
Ma pan taką rolę poczciwego e, docenta, który, no delikatnie mówiąc, w tym życiu jest trochę no, sterowany, no trzeba tak to nazwać, gdzieś jest między żoną, a mamusią, a jakimiś innymi rzeczami rozdarty?
Nie, jeżeli chodzi o to, to od samego początku to ja się nastawiałem na przeciętnego Polaka i przeciętnego męża, który już po tym szale miłosnym ma małżeństwo, ma dzieci i musi cierpieć i w pracy musi cierpieć, prawda, zarabiać na tą rodzinę i to, i to życie. I dlatego pewnie ta postać jest w jakiś sposób akceptowana, bo ona prezentuje większość mężczyzn, prawda, w, tej, w takich sytuacjach, bo mężczyźni są w pewnym momencie zagonieni i tyranizowani z jednej strony przez żonę i przez dzieci oczywiście, bo to jest ten wynik tej miłości, a z drugiej strony no musi jeszcze tam zarabiać, musi pracować i, i, i jest, nie jest, jest średnim przedstawicielem polskich mężczyzn, wie pan.
Mhm. Właśnie, tylko jestem, zastanawiam się, która ta, ta kwestia bycia średnim lepiej wychodziła Marianowi. Czy, czy, czy jednak mężem, bo rzeczywiście tym mężem to był taki no, mocno kiepski, mocno się narażał w różnych <laughs> sytuacjach żonie, trzeba sobie to powiedzieć otwarcie.
No. No tak, ale na uczelni też, wie pan, no w końcu został profesorem tam gdzieś w międzyczasie.
No tak.
No ale dalej jest no, profesor, ale to niewiele zmienia, bo to chyba dostał, został profesorem z racji tego, że tyle lat pracował jako docent, wie pan, i awansował.
To prawda.
No i to jest, i dalej nawet te, te, te ostatni odcinek, co, co to jest ciekawe będzie, bo oni coś kombinują o następnym. Ciekawe będzie, bo z deszczu pod rynnę sobie pomyślałem, że idzie jak tam się z tą wymarzoną Kasią, która już się też zestarzała, stała się dorosła.
Mhm. Tak właśnie. Czy to nie... Właśnie, to jest dobre, co pan teraz mówi, panie Zdzisławie, czy to nie będzie tak, że tego widza widok Kasi sprzed trzydziestu pięciu lat po prostu delikatnie zawiedzie <laughs> teraz.
No tak, no bo to jest taka, bo to jest taka sytuacja, że on w tej czwartej części jakby wiąże się z nią, ale nie, to wiąże się ze swoim wspomnieniem tej dziewczyny, która, a te, ale ta jest, jest i, i trochę nim rządzi i tam w tym, w tym, w tym, że jak ona go wyciąga na spacery, <laughs> prawda, i on musi chodzić, że świeże powietrze, że pięknie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak. Tak jest.
Wie pan, więc dalej jest w tej podobnej sytuacji.
No, wspomnijmy jeszcze tylko twórców oczywiście.
No.
E, świętej pamięci Jerzy Turek, e, Katarzyna Łaniewska, Ewa Lorentowicz, no fantastyczna, tak, świetni aktorzy, którzy grali w tych pierwszych częściach, oczywiście niedawno była kontynuacja.
Tak, Lorentowicz była świetna.
Zachęcamy do obejrzenia i do e, sprawdzenia, jeżeli ktoś nie miał okazji. Panie Zdzisławie, w, w którymś z wywiadów powiedział pan, że e, aktorstwo to jest prostytucja.
No,
Bardzo chciałbym, żeby pan rozwinął tę myśl, bo mocno mnie za, zaciekawiło.
no wie pan, to polega to na tym, mogę rozwinąć. No to Nie do końca, bo to też jest w pewnym momencie twórczość, ale chodzi o to, że, że się człowiek musi podobać. Wie pan, bo wtedy widownia przychodzi, jak on się podoba, to jest te, ale, ale też jest, też jest coś takiego, że e, mogą się ludzie w pewnym momencie, jeżeli jest dobrze zagrana rola, identyfikować z nim, z tym człowiekiem.
Mhm.
Jeżeli on zagra takie przeżycia, to nie cała widownia nie musi, ale są ludzie, co mówią, nie, on też przez to przeszedł.
Mhm.
Powiedzmy śmierć matki, czy, czy żony, czy, czy wszystko jedno, jaki, jakiś kataklizm i nagle, ale to też polega, i, ta, i, tu, i tu wiem, że nie jest ten taki granie na sprzedaż, ale od samego początku, od szkoły, to jest zawsze, że to się ma podobać. Ja dlatego na przykład zerwałem kontrakt z Warszawą, bo ja rozumiałem, że w szkole to ja muszę grać tak, jak profesorowie chcą. Ale jak trafiłem do teatru i, i tam grałem w prapremierze w dramatycznym e,
Jeszcze chyba...
Rekonstrukcja poety Herberta, tam grałem, no to potem były Zielonogórskie, bo ja odszedłem.
Tak, chyba jeszcze przez zielonogórskie wcześniej, nie? Też... Tak, to później, rozumiem. Mhm. No tak.
E, z, z, powiedział mi dyrektor, że za ten numer w życiu nie wrócę do Warszawy. Ale nagle zobaczyłem, że tam była taka scena u Herberta, jak Homer ślepnie na rynku, mówiąc Iliadę. I teraz jak to było, to, a ja jego syna grałem i nagle ja patrzyłem, że coś ojciec nie widzi i, i krzy, ojcze, krzyczałem, ojcze. Próba dla mnie, dla Wardejna, bo nieprawdzie, nieprawdziwie krzyczę. I stąd się wzięło to, co panu mówię.
Mhm.
Jezus, jaki to pieprzony zawód. To ja schodzę ze sceny i patrzę, i to dzisiaj było, podobało się, zadowolony, zadowolony. Ja mówię, to straszne.
No tak, to teraz jest wszystko jasne już rzeczywiście.
No, to jest, wie pan, i wtedy, tak, no.
To jest... Jestem skłonny się nawet z panem zgodzić, no, w jakiś sposób, jasne, że tak.
No i to, wie pan, stąd taka może nazwa była, ale to ja mówię, i co, i mam potem się pytać, a dzisiaj prawdziwie, a dzisiaj.
Mhm.
I dlatego zerwałem kontrakt z dyrektorem Mellerem w Dramatycznym, który mi powiedział, że w życiu nie wrócę do Warszawy. I poszedł, pojechałem do Zielonej Góry, bo akurat mnie tam zaangażował, pod warunkiem, że będę grał, nawet jak mnie nie obsadzi, ale mi się będzie rola podobać, na dublurze.
Tak jest.
No i wie pan, ale potem jak już grałem y, na tej prowincji, jak to się mówi, wyjazdowe, To mm, trochę mi się kanty stępiły, bo to nie było, jak ludzie mnie trochę nie słuchali, to y, albo nie słuchali, to musiałem, y, następnego dnia miałem szansę niezobowiązująco, widzi pan.
Mhm.
Bo w Warszawie to było, jak człowiek źle zagra, to od razu już jest y, przekreślony i, i tak. A ze mną to było tak, że to sobie próbowałem nawet gdzieś w innym Krośnie albo Świebodzinie trochę to do, inaczej do tego podejść, tak żeby tych ludzi utrzymać, prawda? Czyli jakby technicznie się nauczyłem takich dużo i, i, i prawdziwie, że nie tylko moja dusza, ale trzeba, prawda, i tak jak czuję, ale równocześnie trzeba, na przykład pamiętam, jak mówiłem taki, co potem wygrałem festiwal we Wrocławiu Ryszardem drugim, ale miałem monolog na osiem czy dziewięć minut, wie pan. Ja jeszcze taki młody, zapalony, mówię. I o Szekspira to jak u Szekspira jest taki monolog. Tron, życie, śmierć, kobieta, wie pan, taki. No i taki ta widownia gdzieś tam w jakimś międzyrzeczu siedziała i, i nie ma akcji, tylko jakiś facet, jakiś palat coś pieprzy. I ja wtedy pamiętam, to był też taki pierwsze takie doświadczenie. I widzę, że oni tak po trzech minutach już mnie nie słuchają. No to ja mówię, to nie mówię dalej, pieprzę. I odwróciłem się do tyłu, i, bo taki byłem wtedy, za, zadziora, zadziora byłem.
Bezkompromisowy. Zadziora.
I idę do tyłu, i idę do tyłu i nie mówię, niech się dzieje co chce, niech następni wchodzą. Ale idę do tyłu i się cisza zrobiła. No to ja się od tyłu odwróciłem i dalej jadę. Życie, śmierć, tron, korona, nic coś, idę do przodu i znowu, bo teraz widownia mnie słucha, no może ma jednak coś ciekawego do powiedzenia.
No tak.
I dochodzę do przodu i pamiętam, że widownia się ta, bo to prosta była widownia, orientowała, że tu nic z akcji nie będzie, tylko sama metafizyka. I znowu zaczęli się tam wiercić, w związku z czym zacząłem, <laughs> pamiętam, że grać tak, że, że ktoś się spóźnia na scenę. I tak patrzę, mówiłem ten tekst, patrzyłem, życie, śmierć, tron, korona, nic coś. I widownia znowu cichła, bo już była sensacja, że ktoś się spóźnia. I tak ten monolog na dziesięć minut jakoś powiedziałem. Tam się nauczyłem jakiejś techniki.
Absolutny mistrz metafizyki Zdzisław Wardejn jest gościem kulturalnego rozkładu jazdy. Na sam koniec jeszcze, bo wiem, że już spojrzałem na zegarek, spektakl za pół godziny Nerwica Natręctw w reżyserii Artura Barcisia.
Tak, tak.
Znalazłem też taką niepokojącą informację dotyczącą wydarzeń poznańskich w pięćdziesiątym szóstym roku.
No tak.
Czy rzeczywiście była, to chciałbym sprawdzić w ogóle, czy ta historia jest prawdziwa, bo w internecie można napisać wszystko.
Tak jest.
Czy rzeczywiście wylądował pan na liście osób, które zostały zamordowane e, lub zabite w pięćdziesiątym szóstym roku?
Mhm. E,
Oczywiście mówimy o wydarzeniach poznańskich.
tak, nie, no, no tak, to, to film był o tym, Paradoks o konduktorze, bo to był ten taki, ten konduktor to jakby za mnie był pochowany, bo moja matka której ojciec zginął, jestem pogrobowcem, w czasie wojny.
Tak.
I moja matka, coś jej zapukało w okno, jak to kobiecie, w nocy i zaczęła mnie następnego dnia szukać po szpitalach wśród rannych, potem wśród zabitych, a w końcu wśród nierozpoznanych.
Mhm.
Tam w kostnicach co leżeli, prawda? I jakiś leżał tam nagi, prawda, w jakichś spodenkach. Miał postrzał tutaj, czyli było bandażowane.
Mhm.
Matka mówiła, że pieprzyki takie jak, jak ja, e, że miał. I matka stwierdziła, on nie miał dokumentów, to jest mój syn.
Mhm.
No to jak matka twierdzi, że jest syn, to wzięli, dali mu pierwszą moją koszulę popelinową, pierwszy garnitur, bo chcieli mnie pochować na koszt państwa, ale nie w Warszawie, mamy grób rodzinny w Warszawie.
No tak, to ciężko w to nie uwierzyć, prawda?
Powiedzieli, że potem będzie można przejść, pewnie obawiali się demonstracji.
Mhm. No, z pewnością.
Tak, i, i że, że pochowajmy na koszt państwa. Matka powiedziała, zabiliście mi syna, nic od was nie chcę. No i pochowali mnie i rodzina się zjechała. A mnie jako niepełnoletniego po trzech dniach, czy tam czterech, wypuścili, bo nie byłem kandydatem do procesu, prawda? Bo to co będą, piętnastoletniego chłopaka będą sądzić.
No tak. Nie był pan wartościowym świadkiem zdarzeń.
Tak, nie byłem, tak, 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 oskarżonym ewentualnie i wróciłem do domu.
<laughs> Oskarżonym, tak.
No i to jest na tyle prawda tego, z tego, tego wydarzenia, prawda?
Mhm.
W związku z czym były nekrologii i tak dalej, i tego, no co cała ta związana z pogrzebem e, sytuacja była w jakiś sposób istniała. No i dlatego potem w pewnym momencie nawet w kronice było, że tam też zginąłem, jak wymieniali tam jakiś, no. I jakiś reżyser to znalazł, bo mnie przywrócili do życia po trzech miesiącach, bo miałem akty zgonu, prawda?
Mhm.
Dostałem i, i to musiała być rozprawa dopiero i pamiętam w sierpniu była rozprawa, także przez dwa i pół miesiąca nie żyłem, nie? I była rozprawa.
No właśnie, czyli mamy drugi w historii świata e, przypadek zmartwychwstania.
Tak, tak, dziękuję, tak, tak, tak.
Zdzisław Wardejn był gościem programu. Bardzo dziękuję za udział w naszej rozmowie.
Bardzo proszę, no, proszę.
E, bardzo mi miło też, że e, mogliśmy tutaj porozmawiać w garderobie, czyli dosłownie jakieś dziesięć piętnaście metrów od sceny, za którą, e, na którą za chwilę pan Zdzisław wyjdzie.
No tak, tak, dziękuję. No i poz- pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam, dziękuję, to była wielka lekcja humoru, historii i wszystkiego co najlepsze.
No,
Życzę Państwu miłego oglądania i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Bardzo mi miło i to był kolejny kulturalny rozkład jazdy.
dobra, dziękuję bardzo.
Do widzenia.